Siemaneczko wszyscy ludzie, z tej strony Matinio i witam was w kolejnych odcinkach z Overwatcha. To jest jakby kolejny sezon, powrót, nie wiem, jakby to uznać, ale powracamy znowu do Overwatcha i przepraszam was najmocniej, ale znowu nagrywam jakby na ostatnią chwilę, bo w takich dość niecodziennych godzinach znowu będę miał lekki maraton nagrywek z Overwatcha ze względu na darmowy wtedy okres. Teraz jest 5 grudnia i nie wiem, kiedy będą te odcinki, pewnie znowu będą jakieś zaległe sprzed ileś tam tygodni, więc co najwyżej przepraszam, znowu takie maniany mam przez te tygodnie, miesiące, czy nie wiem, jak to uznać. Ale jak będą oczywiście te odcinki, no to jak zwykle zachęcam was do zostawienia łapki w górę, no i miłego oglądania, bo mamy trochę do nadrobienia. No i łupy, które mamy dzisiaj do zrealizowania, dlatego te odcinki będą bardziej tak nastawione na klasyczne granie.
Welcome to Hollywood.
No i jeszcze tak przy okazji, nie wiem, czy zauważyliście, angielska wersja, tym razem sobie ustawiłem specjalnie dla was, zobaczymy, co z tego wyjdzie. No i jedyną rzeczą, którą zrobię, to będę nagrywał tak, wiecie, w zależności od tego, co będę chciał zagrać, jak długo i jak ten odcinek wypadnie, ale wydaje mi się, że chyba byłoby najlepiej nagrywać po prostu wszystko, ile będzie. No tyle, ile wyjdzie mi w ciągu tego ala maratonu. Przepraszam was, że trochę tak nie wziąłem znowu przez te tyle dni na to, żeby z wami nagrywać, bo wiem, że część z tego, co oglądało u mnie Overka, wie o tym doskonale, że chciało ze mną nagrać, ale jeszcze jest ten drugi sposób, którym już wspominałem, czyli na koncie jednego z widzów będę mógł z wami ponagrywać, więc nie martwcie się, jeszcze do tego przyjdzie pora nawet na tamtym koncie. Tutaj tak bardziej chciałbym dla siebie, mieliście też okazję u mnie na kanale oglądać parę streamów z tego darmowego wtedy okresu. Z Overka mamy atak. Właśnie, nie spoglądałem totalnie na to, co mamy. Mamy Moirę, nie mamy tanka. To jest Blizzard World. No to weźmy Orisę. Spróbujemy. I tak jak powiedziałem, na moim streamach już mieliście okazję pooglądać sobie trochę moich gierek z Overka, trochę tam pofarmić, pograć z wami, więc myślę, że taka rekompensata wystarczy. Teraz powiedzmy sobie w ten sposób. Ja teraz nagrywam odcinki Nadrabiając trochę z tamtego czasu, co pamiętacie kiedyś miałem czegoś takiego, że miałem formata i potraciłem odcinki, no to było dużo odcinków z Overka i byłem bardzo z tego faktycznie zadowolony. Zobaczymy, ile będzie tym razem i mam nadzieję, że to będzie na tyle wystarczająco odcinków, żeby was zadowolić. I na dodatek jeszcze na lepszym sprzęcie, więc dodatkowy update. No i z bardzo dość dużą dozą doświadczenia. Ja oczywiście nie grając w tego typu klasycznych, tylko szybkich rozgrywkach, kiedy tam mamy dobierane role, to ja akurat tankami, supportami dużo mam okazję sobie pograć. A no, w dużej mierze to z Moirą oraz z Baptiste, którego jeszcze w odcinkach będziecie mieli okazję zobaczyć. No i też mamy tę nową postać, którą pewnie dostrzegliście. Kurczę, ta tarcza jest wnerwiająca. Jeszcze będę musiał wycofać, bo niestety nie mamy. <clears throat> Próbuję tam objechać, byłem blisko. Oj, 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 no właśnie. Moira nie jest... Why? Źle zrobiłem, bo chciałem tarczę, a odpaliłem prawy przypadkowo. No, zdarzają się jakieś błędy z mojej strony, zdarza się. Ale teraz, jak już mówiłem, z dozą doświadczenia już teraz powinno być znacznie lepiej. Pamiętam najbardziej z jednej mapy, którą w trybie obrony, od strony obronnej w ciągu całego spotkania nie udało się nawet enemy dostać się do punktu ze względu moich. Bo... Oj, oj, oj. A, dobra. Uff. W ostatniej chwili, bo miałem tam więcej niż 10 KP. To było dobre. Szlak. No niestety nie udało mi się. Spróbujmy przejmować. O, nice. Ja może sobie to odpalę. Plecy? Nie wiem. Nie wiem, nie za bardzo widziałem. Ale mamy killa. O. Dobrze, miałem jeszcze tą tarczę. No, będzie punkt na pewno. Nice. No i ja zastanawiam się, jeszcze się zastanawiam, jak jest z jakością, ale myślę, że nie powinno być dużego problemu, bo na streamach u mnie ostatnio sami widzieliście, ta jakość była naprawdę dobra, nie było żadnych dużo przycinek, w ogóle nawet prawie, więc naprawdę duży, duży progres. Aj, nie słyszałem pleców, przepraszam. <laughs> A poza tym, że jeszcze mam w planach sobie zupdate'ować bardziej sprzęt. W tej chwili w posiadaniu mam Radeona, a chcę iść o krok do przodu, mając GTX-a. Nie chciałem tego mówić na streamach u siebie, więc myślę, że... O, niezły ult. O, ale były bardziej ogarnięte. Wow, to był dobry prawy. Zgarnąłem prawie chyba wszystkich z tamtej strony. I znowu to samo, tylko no słabo trochę tak. Że spróbujmy z tyłu obić tą tarczę. Oczywiście pomogliśmy mu mocno. Dobra, spróbujmy zniszczyć. O właśnie. Przeciągnijmy, nice. No i teraz pytanie, czy zdołamy? No, dwóch udało się. To teraz dociągnijmy trochę tutaj. Wiem, że wieżyczki, dziękuję za pomoc. A let's go. O, o! No nie! No i mi zniszczył. Dobra, to nie było dobry pomysł jednak ustawić. Ale chciałem... O, okej. Cofnijmy może. Nie ma nikogo tak za bardzo. Wypadałoby się zgrupować. Ustawmy tarczę. <clears throat> Moira nie ma dość dużo zdrowia. Kurczę, dlaczego go nie atakuje? O właśnie, aż już się tym zajęła, już dobiła. Ustawmy tarczę. Siemano. Wiem, że nie powinienem. Surrender. No i bardzo dobrze. O, Junkrata wypadałoby chyba wyeliminować. Łatwy cel. Dobrze. Chodź tu. Zniszczmy tarczę. W ogóle powinienem się skupić bardziej na niszczeniu tych tarcz. Od tego się powinien... O, ja nie wiedziałem, że to jeszcze jest jakaś wieżyczka. Trójka. Cyk. Au, au, au. No. Wypadałoby te wieżyczki poniszczyć. Łaj, ten prawy, co ja zrobiłem. Aj, za dużo. Dobra, cofnijmy, cofnijmy, cofnijmy. Przygotujmy się coś. Zaskoczmy może trochę. Aha, nieźle. Pff, nieźle. Zaskoczmy ich od tyłu. Bo czemu by nie? Aha, oni już byli na to gotowi. Łaska, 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 łaska. Ale to nie jest łatwe zadanie. Au! Wypadł! No nie. Seria zabójstw.
No jesteśmy tak blisko, chciałbym to już zaliczyć. Ale ten wybór z Orisą, sami widzicie, jest na plus. Jeszcze pewnie Reinhardta sobie pogramy. Nie, że będę jeszcze kimkolwiek jeszcze chciał grać. Zobaczymy jeszcze też jaka mapa, bo jeszcze mam w planach zagrać sobie jeszcze jedną postacią, tak samo z tą nową, którą strasznie mało miałem okazję pograć. No serio. Ale dobra, przyciągnę. To jest szansa. Nie, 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 nie. No, sprytnie ustawiła tą wieżyczkę. A-o! Elo. Aha! <laughs> To mnie trochę uratowało. Potrzebuję tarczy. Czy ja go powstrzymałem? Nie. To było dziwne, ale <laughs> no, powiedzmy, że już jesteśmy blisko QC. No niestety wypadałoby zrobić group up. Chociaż raz teraz porządnie i dopchać do punktu. No jestem bardzo ciekaw, jak będzie ten odcinek, jak się nagrał. Jeszcze potem muszę przerzucić na dysk zewnętrzny. Pierwszy raz ja muszę przerzucić na dysk zewnętrzny jakieś materiały, które kiedyś też tak robiłem, ale minęło tak kawał czasu. Dobra, co trzeba zrobić? Chyba zrobiłem dobre. Chyba dobrze zrobiłem. Oj. Low, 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 low. Aj, nach. Ale dobra, przepchniemy to. Błagam, błagam. No, mamy to jednak. Czy jej? Gdzie ona jest? Ona gdzieś uciekła. Ej, aż! Nie za wygodnie ci tutaj na tej pozycji? Dobra, ważne. Złapmy ją. Low, nice. Aż, aż, aż. Ładny hook, wow, nice. To było dobre. Wie, głupie. Ta tarcza. Dobra, skupmy się na pokoju. O, dobra, nawet już nie musiałem. Moje plecy. Za wiele ammo nie miałem. Au, dobra, mogłem wcześniej ustawić tą tarczę, tylko nie wiem czemu ja się z tym zwlekałem. Obstawiałem, że damy radę, ale jednak nie. O, dawajcie, no będziemy mieli trochę przeprawy, zabawy na salonie gier, ale mam nadzieję, że w końcu nam się uda to zdobyć te wszystkie trzy. O, o. Au, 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 au. Kill, kill, kill.
Fajnie. Fajny camp. Dobra, dziękuję. Potrzebuję heala. Oż ty. No nie, naprawdę. No, niezła symetra. Widowmaker, no, próbuję. Może na overtime'a jeszcze będę miał specjalną umiejętność, więc jest szansa. Czy słyszę ultimate'a? Tam. O! Udało się. Ultimate. Boże. A, o, plecy, plecy, heal, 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 heal. No nieźle. Ej, za dużo to będzie, chyba już tego nie ugramy. A szkoda, bo ten mecz jeszcze można było wygrać. Tak, przegraliśmy. No niestety, nie udało się, ale no trochę się działo, trzeba przyznać. Jak na pierwszy mecz. No trudno, no nie udało się. Będzie jeszcze na to okazja. No, Hanzo, myślę, że zasłużenie. Dajmy. Ojże. No i raz. Czemu by nie? Dobra. Słuchajcie, no nie udało się. Będziemy próbowali dalej, będziecie mieli akurat odcinek z Orisy, będziemy teraz próbowali kolejny jakiś meczek inną postacią, no i zobaczymy, co z tego dalej wyniknie. No, w końcu musimy i tak zdobyć te 9 winów, zanim zamkną nam te wszystkie możliwości do grania na tej darmowym okresie. Mam jeszcze przecież kilka godzin, więc mam nadzieję, że się uda, no i mam nadzieję, że zdobędziemy te 30 łupów. No i cóż, to ja już powiedziałem na samym początku, jeżeli odcinek wam się spodobał, nie zapomnijcie o łapce, komentarzyku, mile widziane, a ja lecę nagrywać kolejny odcinek. Trzymajcie się, na razie i cześć!